Fuck, siema widzowie. Ogólnie to Ama się zdenerwowała, bo nagrałem film dla Beki, gdzie była piosenka jej, że śpiewała swoim głosem, więc nagrałem dla żartu ten film, a ona chyba nie skumała i w ogóle te argumenty są cudowne, nie? Przydaję opis tej piosenki, nie chce mi się. Nie każdy chce pokazywać swój głos, śpiewać. No okej. Okej. Ale mówię, że to jest dla beki, no. Sam byś nie zrobił lepszej. Kurde! Powiedz ty, komentatorom mam talent, że sam byś nie zrobił lepszego występu. Kurde! No ja nie mogę, nie? Co za... Widzowie są zadowoleni. Mam to gdzieś. Mam twoją opinię gdzieś, bo jestem hejterem o nim. Poczekajcie troszeczkę.
Widzowie, nowość. Ama zmądrzała. <laughs> Kim jest sobie Rockwood? Co to za no name, szczerze? Ej, szczerze, co to za no name?
Czekajcie.
No i no dobra, no nie mieliśmy do ciebie żadnego problemu, ale nie wyzywaj randomowych ludzi, okej? Tak będzie.
No i widzicie, nie ma do niej żadnego problemu. Sam to powiedziałem, więc przestań być taką atencjuszką. W sensie, dobra, nie, źle powiedziałem. Przestań tak kłamać. Przestań tak kłamać. Idzie to było, dobra. Mój kanał, moje filmy. Okej. Ta strona służy do tworzenia piosenek. Jaka strona? Podaj mi nazwę strony, podaj mi nazwę strony. Po co komentujesz, to mój kanał i mogę robić, co ja im chcę. <clears throat> Mój kanał, moje filmy. Po co komentujesz? To mój kanał i mogę sobie robić z nim, co pragnę. Zrozumieliście? Mam nadzieję. Do widzenia. Ale nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Chcę wam tylko coś pokazać, no bo wiem, że pewnie mieliście ciężko w szkole, jakieś kartkóweczki, jakieś sprawdziany, nie wiem, pytania. Nie wiem, czy mieliście coś takiego. Ale no ten, no powrót do szkoły, jesteście smutni, to mam coś dla was na pocieszenie.
Brud, wszędzie brud, brudna czapka, brudny but, brud, brud to nasz los, brudne usta oraz.